Witam wszystkich. To kolejna seria, jaką jest Symulator Farmy dwa tysiące jedenaście, więc kariera, zapis gry, poziom średni, mapa oryginalna. No co tutaj będziemy robić ciekawego? No, normalne prace polowe i takie tam. Ja chcę zacząć normalnie od początku, tak jak jest. Mam jakieś mody oczywiście, ale może z nich będę mało korzystać. Pierwsza rzecz, jaką zrobimy, to sprzedamy sobie, yy, tu są mody, kombajn. Ten kombajn moim zdaniem jest na razie niepotrzebny yy, i zamiast tego, a nie, no, jeszcze na Deutsche to yy, yy, zamiast tego, no, może Deutschik by się kupił mały, ale to nie, dobra. Yy, zaczepimy od razu siewnik i zaczniemy siać. Dobra. Jedziemy po nasionka. Głównie to chyba rzepak nie na razie. O kurczę, tu trzeba ładnie się zadać, żeby było wygodniej. O właśnie. Dobra, to sypcie mi pszenicę. No, koleś czujny. Jak będzie pełny, musi ruszyć. Och, już, dobra. <laughs> Jedziemy. Biny. Wszystko ładnie pokazane, gdzie i co jest. Tak więc... Yy... Dobra. Opuśćmy V. O kurczę, za szybko. Żeby nie gubić.
Wiem o tym, że wyszła już yy, trzynastka L S. Dobra, niech jedzie na H. Ale ja miałem oryginalną grę właśnie z jedenastki. I dlatego postanowiłem sobie nagrać mm, takie let's playe z tej gierki. To jest oczywiście pierwszy odcinek, on jest taki... O, widzicie, tam mleko jedzie. Odcinek to jest taki właśnie też wprowadzający. Kolejne serie to już będą właśnie z takimi, jak to powiedzieć, będą po prostu cięcia i żeby to po prostu wszystko szybciej trwało, bo będzie to tak właśnie powtarzane, to znaczy no sianie, bronowanie czy tam oranie, i to będzie cały czas się powtarzać. A dlatego to będzie takie po prostu przyspieszone, żeby wam pokazać, jak tutaj zacząć się wzbogacać, nowy zakup, czyli oczywiście będziemy coraz lepsze maszyny zakupywać i to jest głównie mierze właśnie o to mi tu chodzi. Mm, także no pług od razu też bym sprzedał, chociaż jak widzicie, no trzy skibówka, no nawet nie ma co zahaczać do silników, to chyba jednak ciężko idzie. Dobra, to jazda, tu trzeba sobie pobronować te małe pole. O. Oczywiście wolę kultywatorem przejechać niż pługiem, dlatego że wolniej się pługiem robi. Ale to jest małe pole, ajajaj. Mogłem wybrać jakieś inne. Dobra, jedziemy. Szybko to się zrobi. No jak za szybko? No niemożliwe. Dobra, słuchajcie, skończę to i wtedy dalsze prace. Tak więc sobie już tutaj ciapotki robią. A tu sobie zakupiłem rekorda.
Myślę, że warto, bo jednak to jest dobra maszyna, a ten złomek to tam może na sprzedaż pójdzie. O, to ledwo co to wygląda, taki rekordzik widzę już trochę lepszy. Tak więc yy, jeszcze by można coś zakupić, ale co tutaj? Sam nawet nie wiem. Yy, siewnik, no. O! To już można by było kupić. Ale jakie to drogie rzecz. Chyba tam co kupimy, no. Chyba tak. Siewnik też by można kupić. Ale myślę, od tego zaczniemy. I tu musimy jakiś sprzęt załatwić. Ursus. Nie wiem, może by był dobry. Spróbujmy tego kupić. Wiem, że za złotówkę, ale to tak powiedzmy zaczynamy od... Yy... O kurczę, leci nam. O kurczę. Oj, nie z tej strony. Nie, z tej. Dobra, wiem już jak zmieniać kamerę. Chyba też może na H jechać. Też można zatrudnić pracownika. Kurczę, zjecha. Zjeżdżam na H. Hmm. Ci pracownicy naprawdę są kiepscy. Dobra, niech robi. O! Zobaczcie, rośnie. Nie wiem dlaczego tak szybko. To jest właśnie ten minus. Że on tak szybko rośnie. No jest, jest.
No. Tak więc... O tak go puściłem, ale nie wiem, co z tego wyniknie. Co tu jeszcze mamy pod postacią P? Mhm. Kombajny, przyczepy, maszyny, siewnik. No, po czterdzieści tysięcy, więc jeszcze, jeszcze. Ale w na-, następnym odcinku na pewno sprzedamy to, co mamy w binach. Więc, e, no to to by było na tyle. To jest taki krótki wstęp, e, z mojego gospodarstwa, oczywiście wirtualnego. E, na razie wszystkim.